Dzień dobry. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moich uprawach. Nawet nie wiecie, jak ja się stęskniłam za Wami. Cieszę się bardzo, że znowu się tutaj mogę pojawić i zapraszam wszystkich na takie wspomnienia letnie. Mam nadzieję, że troszeczkę Was tutaj ogrzeję, bo za oknem teraz jest ta pogoda taka zimna, ponura, mokra. A ja teraz porządkuję archiwa, więc troszeczkę Wam lata <laughs> przyniosę. Taki będzie film dzisiaj z okresu jeszcze sierpnia, bo nagrywałam materiały cały czas, ale byłam tak zajęta innymi rzeczami, że już troszkę na montowanie mi zabrakło sił i czasu. A tak teraz porządkuję archiwum i tak pomyślałam, że szkoda troszkę, żeby to wszystko przepadło, więc troszeczkę tak Was pocieszę letnimi widoczkami. A też wiele z Was mnie pyta, co tam słychać, jak właśnie ten sezon przebiegał, a co tam z pomidorami, a to z tym, a to z tamtym, więc tak pomyślałam, jakieś tam Wam będę filmy wrzucać jeszcze z poprzedniego sezonu, może się to przyda na przyszły sezon. No, także szykujcie jakąś dobrą herbatkę, kawkę ciepłą i zapraszam do oglądania. Widzicie to? Pierwsze kanie w tym roku. Tu, tu, tu i tam jeszcze za rododendronem. Ale super! No, to będzie kolacyjka. Piękne kapelusze. Tu jeszcze się tak nie rozwinęły, ale sezon grzybowy na działce uważam za otwarty. Zobaczcie, jakie ładne. Trochę teraz sucho, ale mam nadzieję, że jeszcze wilgoć po tych deszczach jest w glebie. No i one sobie poradzą, bo zobaczcie, ile ich jest. Jeszcze tu, jeszcze tu. Także będzie, słuchajcie, na kilka dni schabowych. <laughs> Ale super, jak się cieszę. No to pierwsze grzybki. Później mam tutaj i prawdziwki też na działce, podgrzybki. A tutaj między tymi sosenkami, gdzie te szlaufy leżą, rydze są, słuchajcie, ale one są już tak długo później, październik bardziej. Tutaj właśnie w zeszłym roku była taka piękna rodzina rydzy. Ale fajnie, jak się cieszę, zobaczcie. Ja, super.
No, będzie kolacyjka. To rozumiem. Nie chodzę przy tym, nie sadzę, nie sieję, nie podlewam, nie pryskam, rośnie <laughs> i żywi. Takie uprawy to mi się podobają, słuchajcie. No nic. Przyjechałam dzisiaj na działkę podlać, głównie podlać, bo jednak te dni upalne są. Tutaj rodzynki już tutaj podlałam, bo były takie lekko zwiędnięte. Teraz są, wiecie, te upały po 30 parę stopni i co drugi dzień je podlewam. No więc zobaczcie, w tych wiaderkach dają radę. No tutaj jeszcze są te cynie, co Wam pokazałam, i piękny bananowiec Maurelius. No i jeszcze dzisiaj będę zbierać pomidory. Tutaj jestem w trakcie porządkowania truskawek. Ścinam liście, zaraz potem nawiozę kompostem, jakimś może obornikiem, bo tam mam w wiaderkach taki od wiosny, <laughs> żeby już takie przygotować do zimowania. No i dzisiaj będą zbiory pomidorów, no bo to już, słuchajcie, czas najwyższy. Pięknie wszystkie dojrzały. Niektóre popękały, no ale trudno przez te deszcze. Te mniejsze jakoś nie mają skłonności do pękania. No ale będzie dzisiaj co zbierać. No i też przy okazji właśnie będę opowiadać Wam o tych odmianach. Teraz, wiecie, przyszły <laughs> 30-stopniowe upały, więc można zapomnieć na razie o zarazie ziemniaczanej. Bardziej jakieś inne choroby mogą dotknąć nasze pomidorki. No ten tutaj to widzę już coraz gorzej ma te liście, ale to tylko ten krzak. No, także dzisiaj będzie zbieranie, opowiadanie. <laughs> No, bardzo lubię ten moment, powiem Wam. Sierpień to jest w ogóle cudny miesiąc, bo wtedy się zbiera już plony tej pracy całorocznej tak naprawdę. Także to jest przyjemny okres. No, oby teraz jeszcze ta pogoda dopisała. No, mają być teraz upały, więc pomidorki jeszcze dojrzeją. Arbuzy, mam nadzieję, jeszcze mi dojrzeją. Tu jest ta cappuccino. Jestem bardzo ciekawa jej smaku, bo jeszcze jej nie próbowałam. Czekałam, aż, wiecie, tak dojrzeje. <laughs> No, tu kalarepki. Taki, wiecie, rzut oka. No i jeszcze widzę, o, jaszczurka. Cześć. Zjadaj mi ślimaczki, zjadaj. Dobrą robotę robisz, bo naprawdę nie mam co narzekać na ślimaki.
Zobaczcie, ile tych jeszcze ogórków. To jest ten oktopus. Troszkę już, wiecie, po tych zimnych dniach, mokrych, tak mi zaczął chorować. Ale jeszcze co tam zbiorę, to zbiorę, widzę. Tutaj jest inny ogórek. No to on już, zobaczcie, fatalny ma stan. A tak samo jest traktowany, tak samo uprawiany. No i chyba oktopus troszkę od niego załapał. I idzie już na oktopusa. No i tutaj już są inne ogórki. No to widzicie, pochorowały się, ale no mówię, oktopus jednak wygrywa. To już będą do usunięcia. Chociaż tutaj zobaczcie, te końcówki takie ładne. A tutaj wszystko żółte i uschnięte, więc nawet nie ma na co liczyć, że tu coś będzie. Oktopus jednak najlepszy. To widać nawet, bo tutaj <laughs> jest ten taki jakiś nakorniszony to był. A dalej jest taki zieleńszy oktopus. No ale też już zaczyna chorować. No i tak powiem wam, tych ogórków w tym roku to nie nadążamy jeść i robić. O, jaka pajęczyna. Nie wiem, nie widać jej chyba, ale mi tu pająk na drodze <laughs> zrobił taką pajęczynę. Cukinie jakie ogromne. No dobra, bo już obchód ogrodu niedawno robiłam, to nie będziemy dzisiaj robić obchodu, ale właśnie dzisiaj zrobimy o poszczególnych odmianach pomidorków. Więc teraz biorę się za sekator i będę tu nawijać do Was. Ja to cukinię jednak lubię. Zobaczcie, co kilka dni takie plony. I taka różnorodność, bo i takie paseczki mamy, i zielone, i żółte. Ja lubię robić tak słoiki właśnie, żeby tak różne kolory były w jakichś zalewach, bo wtedy to tak dekoracyjnie wygląda, nie tylko wiecie, takie żółte albo tylko zielone. No ale taka ilość to ja nie wiem, jak ja to przerobię. No i jeszcze dzisiaj taki koszyczek ogóreczków nazbierałam. Głównie oktopus. Ja Wam powiem, oktopus wygrywa. Tutaj na dnie jeszcze znalazłam jednego takiego Wonder. Oj, jest.
O, White Wonder to jest jeszcze taki. No i to reszta, słuchajcie, oktopusy. Naprawdę oktopus, polecam Wam. I mimo, że teraz takie były noce zimne i miał trudne warunki ogórek, no to zobaczcie, nawet te owoce są takie wyrównane. No zdarzają się takie obwarzanki, <laughs> ale ogólnie bym powiedziała, że jest, o tutaj jakaś baryłka, ale tak przeważnie, no to słuchajcie, akurat takie jeszcze do kiszenia ogóreczki. Tam jeszcze oktopus będzie owocował, ta reszta to już raczej będzie do usunięcia. Super. No tu jeszcze Wam chciałam pokazać, bo trochę już mi przywiędły arbuzy od tego upału, ale też ja zauważyłam niestety, że mi krety ryją. No i widzicie, to jest efekt. Niektóre tutaj, ten arbuz na przykład zwiędł, bo ja tutaj wsadziłam rękę, no to takie dziury są, że nie wiem, wiecie, tam po prostu mi się ręka cała mieści, no to już nic nie będzie z tego. No także widzicie, kreciki robią dobrą robotę, ale jak podkopią już konkretnie arbuza, no to usycha. A to na pewno są krety, bo no, to nie są, wiecie, podgryzione korzenie, tylko po prostu krzak jest duży. Tu mnie smuci, bo ten był taki, on już się nie zawiąże, bo już ma uschnięte te, nie zwiększy objętości. No, jak jest już krzak duży, no to te jednak zniszczone korzenie nie są w stanie wykarmić. Jeszcze jak jest taka sadzonka mała, to ja tam ubiłam, uklepałam, no i jakoś to było. No a tu zobaczcie, widzicie jego, o, tu są kopce, tutaj, no, idzie równo. <laughs> No i one tak ryją tutaj. No co zrobić? Jest co jeść, no to przychodzą. Ogólnie krety bardzo dobrą robotę robią w ogrodzie, no ale właśnie jak tak się ma 5 na krzyż arbuzów i jeden usycha, to trochę smutno. No, trudno. Dobrze, tu są papryki, wreszcie je, słuchajcie, obrobiłam. Obcięłam lubczyk, więc on teraz odbija od nowa. Bardzo to jest fajne, jak właśnie taki był chory, biedny, obcięłam, a już takie ładne rosną nowe te gałązki tutaj poplewiłam. Zrobiłam takie, widzicie, podpóreczki tym paprykom i od razu lepiej to wygląda.
Bo mi się tutaj kładły. Już coś tak się zaczynają, widzę, zabarwiać, aczkolwiek tu widzę jest oparzony od słońca, bo taki miękki. No, także fajnie. Zaczynają dojrzewać. O, zobaczcie tutaj. Żółte, czerwone. No nic. To zrobię osobny odcinek, bo to widzę, trzeba trochę poświęcić uwagi papryczkom. No nic. Kochani, biorę się teraz za te zbiory pomidorków i myślę, słuchajcie, że to taki krótki będzie odcinek. Ogólnie aktualizacja. O, jak ten ładnie dojrzewa. Zobaczcie, takie porzeczki. <laughs> Pomidorowe porzeczki. Ale cudny. Jak to ładnie wygląda. Taki obwieszony tymi kuleczkami. Super. No i takiego na przykład na balkonie sobie uprawiać. To taki jest nie dość, że smaczne, to ozdobne. Nawet jest odporny, bo tak nie widzę za bardzo, żeby chorował. Polecam. Polecam. O, nazwa. O, tu marchewka też mi się kładzie. Nie wiem, czy też krety jakieś tu nie ryły. O, bo one to teraz chyba po tych deszczach szukają żeru. No, tak ogólnie to widzę, wszystko jest ok. No i fasolkę dzisiaj też muszę zebrać. O, nawet jakaś żółta się jedna trafiła wśród tych fioletowych. <laughs> No nic. Tutaj widać, podlać trzeba też. Dobra, bo już gadam i gadam. Biorę się do roboty. A wam tu jeszcze taką ciekawostkę wstawię, którą zauważyłam w grządce jednej. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa. Chcę wam pokazać gniazdo os w grządce. Zaraz zobaczycie tą dziurę.
Co ciekawe, ja niedawno ścinałam tą pietruszkę, bo mi zakwitła. I to robiłam wieczorem i tak widzę, że coś lata koło mnie. Ale myślałam, nie wiem, myślę sobie jakieś może pszczoły ziemne, bo one tak nie były agresywne, nie gryzły mnie. No to sobie śmiało tam jeszcze zaściółkowałam trocinami, podlałam, a na drugi dzień patrzę, <laughs> a to osy. Jakbym wiedziała, to bym taka odważna nie była, bo kiedyś mnie w kompostowniku nie zauważyłam, też takie gniazdo jakieś zrobiły, jak mi chlasła w rękę i przez rękawiczkę. No, a te tutaj sobie obserwuję. No, one teraz troszkę może zaniepokojone, tak latają tu koło mnie, ale nie atakują. No i nie ruszam tej grządki, <laughs> powiem wam. Jak podlewam, to tak ostrożnie <clears throat> staram się tą jamkę omijać. No, taka ciekawostka. No, w takiej dziurze w ziemi. Ciekawe, jak tam w środku to wygląda. Może tu statyw postawię, to sobie troszeczkę oglądacie osy w gnieździe. No, osy są pożyteczne na ogrodzie, tylko trzeba uważać, żeby właśnie ich nie rozzłościć i no też jeżeli ktoś ma uczulenie, nie? No ja nie mam uczulenia, ale one bardzo takie potrzebne są. Można powiedzieć, że w świecie owadów osy to drapieżniki, no i czyszczą nam ogród z różnych pasożytów, z różnych szkodników ogrodowych.